W ostatnim czasie Real Madryt zawodzi. Wystarczy popatrzeć na ich ostatni mecz. Przegrali trzy do dwóch z drugoligowym Albacete, a posadą przypłacił Xabi Alonso. Jedną z wielu przyczyn takich wydarzeń może być to, że piłkarze grają za dużą ilość meczów. Mówił o tym Carlo Ancelotti, pisze o tym coraz więcej osób. A FIFA zdecydowanie słucha tych głosów, rozszerzając klubowy mundial do trzydziestu dwóch ekip i dokładając kolejne turnieje. W dzisiejszym odcinku ułatwimy zadanie królewskim i mecze będą codziennie. Tak, że w przeciągu dwóch miesięcy uda nam się rozegrać cały sezon. I spójrzmy na terminarz jakże fascynującego odcinka. Rozegramy w trzy dni cały turniej przedsezonowy, mierząc się z Manchesterem City, Newcastle oraz Bayernem. Potem przyjdą cztery mecze z rzędu w La Lidze, e, mecze w Lidze Mistrzów, a także El Clasico, które będzie szesnastego sierpnia. trzydzieści jeden dni, trzydzieści jeden spotkań, osiem w Lidze Mistrzów. We wrześniu przyjdzie nam zmierzyć się w prawdziwym maratonie La Ligi oraz jednym wyjazdowym spotkaniu w La Liga. I ważna rzecz jest taka, że me-, mecze ruchome, takie jak jedna ósma finału, czy jedna trzydziesta druga finału, nie, przepraszam, nie ma jednej trzydziestej drugiej, jedna szesnasta finału rozegramy już normalnie w styczniu i lutym, no bowiem, żeby rozegrać te mecze, najpierw musimy rozegrać fazę ligową, a żeby rozegrać fazę ligową, to musimy przesymulować ten, y, te dwa miesiące i po prostu będą te mecze już normalnie, jednak nie wpłynie to bardzo na dzisiejszy odcinek. Sprawdzimy sobie, jak poradzi sobie skład Realu Madryt, jak będzie prezentowało się zmęczenie piłkarzy po prawdziwym maratonie, a ten skład prezentuje się tak: w bramce Courtois, potem w obronie Carreras, Rudiger, Militao, Alexander Arnold, Vinicius na skrzydle Valverde, Tchouaméni, Bellingham, Güler i na ataku Kylian Mbappé. I myślę, że chyba możemy zaczynać symulację. Przed rozpoczęciem symulacji zapraszam Was na odcinek z meczów codziennie sprzed roku, gdzie w głównych rolach wystąpił Manchester City i Premier League. Kontrakt na ten maraton podpiszemy z Alvaro Arbeloą, który postara się wyprowadzić Real do zwycięstwa w Lidze Mistrzów i La Lidze. I pierwsze spotkanie Puchar Amerykański, Real Manchester City. Real Madryt wygrywa trzy do jednego i Alvaro Arbeloa godnie zaczyna przygodę z Realem. Z Newcastle United remisujemy dwa do dwóch, a teraz Real Madryt kontra Bayern Monachium. I tu już niestety porażka dwa do jednego.
A my zaczynamy maraton La Liga, Real kontra Mallorca i tutaj remis dwa do dwóch. siódmego sierpnia Real Sociedad, Real Madryt i trzy do jednego wygrywamy. A teraz Real Madryt Stuttgart w Lidze Mistrzów i Real remisuje ten mecz tylko jeden do jednego. Real Madryt kontra Espanyol, tu nie ma przerwy na żadne wtrącenia, tu musimy na bieżąco symulować, trzy jeden wygrywamy. Levante Real Madryt i pewnie pokonujemy Levante cztery zero. Vini M V P spotkania, derby z Atletico Madryt, które wygrywamy dwa do jednego. Arbeloa na razie godnie działa. Teraz L O S K Lille kontra Real Madryt cztery jeden wygrana. I przed nami mecz z Osasuną. Real kontra Osasuna i ten mecz wygrywamy dwa do jednego. A teraz Real kontra Boto, Real Madryt kontra Barcelona w Lidze Mi-, w Lidze Mistrzów, przepraszam, w La Liga i El Clasico remisujemy jeden jeden. Real Madryt kontra Valencia i wygrywamy po zaciętym spotkaniu trzy do dwóch. Real Madryt kontra Milan i znowu wygrywamy bardzo wysoko cztery jeden. A teraz mecz z Rayo Vallecano, który to wygrywamy również trzy do jednego, nie jest na razie źle. Elche kontra Real Madryt i ten mecz wygrywamy dwa do jednego. E, zagramy teraz z Liverpoolem w Lidze Mistrzów na Anfield i wygrywamy trzy do jednego. Normalnie Real ten mecz przegrał, a może te mecze codziennie to jednak nie takie złe rozwiązanie. Girona kontra Real, Real wygrywa dwa do jednego, Real Madryt kontra Celta i Real Madryt wygrywa jeden do zera. I teraz Real Madryt, y, zagra z Atalantą w Lidze Mistrzów i wygrywamy mecz ten dwa do jednego. Deportivo Alavés kontra Real Madryt i remisujemy jeden do jednego. Real Madryt versus Sevilla i Real Madryt wygrywa, nawet gromi Sevillę cztery do jednego. Zbliżamy się do końca sierpnia. Real zagra z Betisem trzy do zera. E, Prawdopodobnie byłoby to ostatnie, ale mecze gramy codziennie i teraz mamy mecz Supercopa de España i trzy do dwóch niestety przegrywamy i w wielkim finale nie zagramy. Athletic Bilbao Real Madryt wygrywamy trzy do jednego. E, Teraz Real Madryt zmierzy się z Levante. Ostatnio Arbeloa wygrał tutaj dwa do zera, a my wygrywamy jeszcze wyżej, bo wygrywamy cztery do zera. Real Madryt R B Salzburg, ostatni dzień okienka transferowego dwa do trzech przegrywamy niestety z Salzburgiem. Villarreal kontra Real Madryt i remisujemy jeden jeden. Tracimy bardzo dużo punktów. Teraz Stade Brest kontra Real w Lidze Mistrzów. Wygrywamy dwa do zera. Güler M V P spotkania. Real kontra Rayo Vallecano trzeciego września. Za nami już prawie cały sezon. trzy jeden wygrywamy. Valencia Real Madryt. I teraz czy uda nam się wygrać? Wygrywamy dwa do jednego.
I teraz Real kontra Real Sociedad. Dwa Reale, który będzie lepszy? Lepszy ten z Madrytu. jeden do zera wygrywamy. szóstego września Osasuna Real Madryt i niestety tylko remis jeden do jednego. Real Madryt kontra Getafe i remisujemy niestety bezbramkowo zero do zera. Celta Vigo kontra Real Madryt i wygrywamy trzy do jednego. Dopisujemy ważne trzy punkty, a zresztą każde trzy punkty są tu ważne. Real Elche i piękna wygrana cztery do zera. Mbappé ze statuetką, a teraz Real Atletico, derby, drugie derby Madrytu, tym razem remis jeden do jednego. Real Mallorca na wyjeździe i trzy do dwóch wygrywamy. Znowu Mbappé najlepszym zawodnikiem meczu. Real kontra Girona i wygrywamy dwa jeden. Ciągnijmy tą pasę zwycięstw jak tylko się da. Real Betis, Real Madryt, który Real będzie tym razem lepszy? Lepszy ten z Madrytu. Wygrywamy cztery dwa. Rodrygo pokazał się z dobrej strony i został zawodnikiem meczu. Teraz wygrywamy z Deportivo. Tym razem to Mbappé zawodnikiem meczu. Espanyol Real Madryt i ten mecz wygrywamy jeden do zera. Tym razem jest Arda Güler e, obok e, najlepszym zawodnikiem. El Clasico remisujemy niestety tylko jeden jeden. Bellingham pokazał się z dobrej strony, a teraz mecz z Beniaminkiem Realem Oviedo, który wygrywamy pewnie trzy do zera. Real kontra Sevilla, zbliżamy się już do końca tej symulacji w bardzo szybkim tempie. jeden jeden remisujemy. Real Madryt Athletic Bilbao i wygrywamy dwa do jednego na zakończenie tej wielkiej symulacji. Popatrzcie, jak to dziwnie wygląda. Real Madryt trzydzieści osiem spotkań, a inne drużyny po sześć, siedem. Po sześć siedem spotkań, a Real już po trzydziestu ośmiu i ma dziewięćdziesiąt cztery punkty, dwadzieścia osiem zwycięstw, dziesięć remisów. I wydaje mi się, że to dziewięćdziesiąt cztery punkty powinno do mistrzostwa wystarczyć, chyba że Barcelona jakimś cudem nas tutaj po prostu prześcignie. W Supercopa de España już odpadliśmy, a Barcelona dopiero siódmego stycznia rozegra mecz z Atletikiem Bilbao. Puchar Króla, Copa del Rey będziemy symulować na bieżąco, bowiem jeszcze nas nie ma w tych rozgrywkach i nie miałem po prostu jak ustawić tych meczów w ten, y, nasz w to nasze codzienne granie. W Pucharze Amerykańskim już jest po y, rozgrywce, zajęliśmy tam czwarte miejsce z czterema punktami na koncie. E, Grało tutaj osiem ekip. W Champions League również zakończyliśmy granie. Po ośmiu spotkaniach mamy dziewiętnaście punktów, sześć zwycięstw, jeden remis i tylko jedna porażka. I wydaje się, że dziewiętnaście punktów to będą czołowe miejsca w stawce.
Tak, czołowe miejsca w stawce. W Europie League jeszcze nie grali. Ja po prostu biorę się za dalszą symulację tego sezonu, żeby zobaczyć, jak inne ekipy będą sobie radziły. A widzimy, że najlepszymi strzelcami w La Lidze są jak na razie Mbappé, Vinicius, Güler, Bellingham i dopiero na miejscu którymś po zawodnikach Realu na miejscu piątym Memphis Depay z sześcioma trafieniami. I chyba mi się wydaje, że dwadzieścia osiem bramek wystarczy do króla strzelców dla Kyliana Mbappé. Dalej w stawce mamy takich zawodników jak Rodrygo, Valverde, jest również ktoś jeszcze, jest jeszcze Ceballos z trzema bramkami. Królem asyst Vinicius Junior, ale oczywiście to się najprawdopodobniej zmieni, bo jest jeszcze do asyst Rafinha, jest Yamal, jest Griezmann, więc zobaczymy, jak to będzie. Pojawiły się jakieś pojedyncze spotkania w Pucharze Króla, ale uważam, że na razie póki nie ma mocnych rywali ani finału, nie będziemy tutaj ich pokazywać, ale mamy pierwszy poważny sprawdzian, jedna ósma finału, jesteśmy aktualnie, yy, mamy dzień dziesiątego marca i gramy pierwsze spotkanie jednej ósmej finału yy, Ligi Mistrzów z klubem Bruges i pierwsze spotkanie w Brugi wygrywamy trzy do jednego, yy, Solis dla klubu Bruges, a dla Realu Madryt Bellingham i dublet Viniego Juniora. Także pierwsze spotkanie za nami, a teraz, y, ponieważ nie mamy meczu w niedzielę, normalnie byśmy mieli mecz z y, jakąś drużyną La Liga między dwumeczem Ligi Mistrzów, y, no i go nie mamy, więc nasi zawodnicy mogą się zregenerować i przystąpić do rewanżu z klubem Bryż na Estadio Santiago Bernabeu i trzeba przypieczętować awans. Tak też się dzieje. Romero strzela dla Brugi, a dla Realu Madryt Bellingham oraz Vinicius Junior i w dwumeczu ostatecznie wygrywamy pięć do dwóch. Pozostała Liga Mistrzów, więc gramy w ćwierćfinale. Oczywiście jest jeszcze Puchar Króla, ale to za chwilę, e, więc mamy teraz mecz Real kontra Juventus. Pierwsze spotkanie w ćwierćfinale, które wygrywamy dwa jeden. Jonathan David dla e, Juventusu, a dla Realu Vinicius oraz Mbappé. I teraz musimy przejść przez cały tydzień bezmeczowy dla Realu Madryt, dla Juventusu meczowy, więc może to nam da awans do dalszej fazy. E, chociaż będziemy grać na wyjeździe, e, więc tutaj trzeba tą e, jednobramkową zaliczkę po prostu dowieść albo ją nawet powiększyć. Juventus Stadium, czy będziemy w półfinale Ligi Mistrzów? Tak jest, dwa do czterech w dwumeczu, a w meczu dwa do jednego znowu strzela Dawid i znowu strzela Vinicius oraz Mbappé. Więc za chwilę półfinał Ligi Mistrzów. Ale zanim półfinał, to czeka nas jeszcze finał Copa de España, w którym to na Riyadh Air Metropolitano zagramy z Walencją.
Która drużyna będzie górą i zdobędzie Puchar Króla? Jest to Real Madryt. Pierwsze trofeum w dzisiejszym odcinku na naszym koncie. Dublet Jude'a Bellinghama, gol Viniciusa Juniora i możemy dopisać do naszego licznika Puchar Hiszpanii. Półfinał Ligi Mistrzów to już nie przelewki. Będziemy musieli pomścić Real Madryt za ubiegłoroczny ćwierćfinał z Arsenalem. W pierwszym półfinałowym spotkaniu wygrywamy dwa do zera. Dublet niesamowitego w tym sezonie Viniciusa Juniora, przynajmniej w naszej karierce. No naprawdę Brazylijczyk odżył, można powiedzieć. Może mecze codziennie w sierpniu i we wrześniu nie były takim złym pomysłem, bowiem teraz drużyna jest absolutnie wypoczęta na te najważniejsze spotkania sezonu, yy, na przykład na te półfinałowe. No i teraz Arsenal Stadium, The Emirates i wygrywamy dwa do czterech, gromiąc w dwumeczu sześć do dwóch Arsenal, Di Marco, Saka dla Kanonierów, a dla Realu Madryt Carreras, Arda Güler z dubletem i gol Jude'a Bellinghama. I jedynym meczem w tym sezonie będzie finał, który już za momencik. Trzeci finał w ostatnich ośmiu latach między tymi drużynami. Liverpool kontra Real Madryt. Kto zostanie zdobywcą Ligi Mistrzów? Czy będzie to Liverpool, czy może będzie to Real, który zdobędzie szesnastą Ligę Mistrzów? Real z szesnastą Ligą Mistrzów. Cody Gakpo dla Liverpoolu, a dla Realu Madryt Mbappé oraz Vinicius Junior. I Real Madryt może dopisać już drugie trofeum do swojej gabloty. Jest Liga Mistrzów, jest Puchar Króla, niestety nie ma Super Pucharu, ale może być jeszcze La Liga. I jest to niesamowity w tym sezonie Real Madryt, który zdobywa trzecie już trofeum w tym sezonie. Deklasuje, no może nie deklasuje, bo pięć punktów to nie jest jakaś wielka przewaga, ale wygrywa nieznacznie z Barceloną w La Lidze. Na miejscu trzecim jest Atletico i jeszcze w Lidze Mistrzów zagra Villarreal, Sociedad w Lidze Europy, Athletic Club w Lidze Konferencji. A z La Ligą żegna się Oviedo, Alaves i Elche. W Supercopa ostatecznie wygrywa Barcelona, która w finale pokonuje Atletico. W Copa de España wiadomo, kto wygrywa i kto kogo deklasuje. W Pucharze Amerykańskim no to już wiedzieliśmy, że wygrał Liverpool. W Champions League wygrywa Real Madryt. W Europie League wygrywa Porto z Bednarkiem, Pietuszewskim i Kiwiorem, a w Conference League wygrywa Chelsea. I sprawdźmy sobie jeszcze, jak e, po, prezentują się poszczególne statystyki naszego zespołu. Najwięcej meczów rozegrał e, Kylian Mbappé sześćdziesiąt meczów, na miejscu drugim Valverde, na miejscu trzecim Bellingham. Najwięcej bramek Mbappé czterdzieści cztery, niesamowity sezon Francuza, który rozwinął się do dziewięćdziesięciu pięciu overalla. Vinicius również bardzo dobry sezon, dwadzieścia siedem bramek, e, i rozwinął się do dziewięćdziesięciu trzech. Najwięcej asyst Arda Güler, który ma osiemdziesiąt pięć overalla, Alexander Arnold osiemdziesiąt osiem overalla, e, i Vinicius to już wiedzieliśmy. I jeszcze zobaczmy, kto został ostatecznie tym królem strzelców tej La Ligi, bo był to, e, był to Kylian Mbappé i dalej jest to Kylian Mbappé. W trzydziestu siedmiu występach uzbierał dwadzieścia osiem bramek i z czterema bramkami zapasu wygrał z Oihanem Sancetem. Lewandowski dwadzieścia trzy bramki, asyst najwięcej Moreno jedenaście, żaden zawodnik Realu. W Champions League królem strzelców Vinicius Junior jedenaście bramek, wraca Brazylijczyk w wielkim stylu, pokonując nawet takich zawodników jak Mbappé, jak Haaland, jak Martinelli, Trossard, Ha-, e, Haaland już był, e, czy Desire Doué. A asyst najwięcej Antoine Griezmann, który zmienił Atletico na Juventus i uzbierał sześć asyst. Tak to się prezentowałyby dzieje Realu, gdyby rozgrywał on mecze codziennie i oszczędzał siły na kampanię wiosenną, gdzie zostałyby mu tylko starcia w Lidze Mistrzów i pojedyncze starcia w Pucharze Hiszpanii. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Subskrybujcie kanał i nie zapomnijcie o łapce w górze, aby być na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!